Konstrukcja there was, there wasn't. Aby powiedzieć, że coś znajdowało się gdzieś, szczególnie w czasie przeszłym, korzystamy z konstrukcji there was. Zdania tworzymy w następujący sposób. In the hospital there was a boy with a broken arm. W szpitalu był chłopiec ze złamaną ręką. There was, był, znajdował się. On his leg there were some bruises. Na jego nodze były, znajdowały się siniaki. Musimy pamiętać, że dla liczby pojedynczej, czyli dla jednej rzeczy, używamy formy was, a dla liczby mnogiej, dla wielu rzeczy, używamy formy were. There was a volcano eruption in two thousand sixteen, czyli był wybuch wulkanu w dwa tysiące szesnastym roku. There was an earthquake in Japan. W Japonii był, było trzęsienie ziemi. I liczba mnoga. There were, there were many injured people. Było wielu zranionych ludzi. There were a lot of people with broken legs. Było wielu ludzi ze złamanymi nogami. Przeczenia są równie proste. Aby stworzyć przeczenie w konstrukcji there was, wystarczy do czasownika was lub were dodać słówko not. There wasn't any graze on his elbow. Na, je, na łokciu nie było żadnego zadrapania. In a hospital there wasn't anyone with a twisted ankle. Nie było nikogo ze skręconą kostką w szpitalu. I liczba mnoga. There weren't any injured animals. Nie było zranionych zwierząt. There weren't ships in the port. Nie było statków w porcie. Tworzenie pytań jest również proste. Jak zawsze zamieniamy szyk zdania. Czasownik was lub were stawiamy przed słowem there. Was there an earthquake in Poland? Czy w Polsce było trzęsienie ziemi? Was there a bird on the tree? Czy był ptak na drzewie? I dla liczby mnogiej. Were there any cats in the garden? Czy były koty w ogródku? Were there any pigeons in the nest? Czy były gołębie na, w gniazdku?